Dzień dobry, dzień dobry. Witam w kurniku Kazika. Ja jestem Kazik, czasem lubię dawać w gazik, ale to nie teraz, dlatego że teraz czas na zakończenie tematu licytacji koguta Jacka. Ale taki temat poboczny. Zobaczcie, dzisiaj zakupiłem płytę OSB, która będzie mi potrzebna do jeszcze pewnych, nazwijmy to, inwestycji w kurniku. 10 takich płyt OSB wydałem prawie 500 zł. No to jest niezły koszt. Szarpnęło mnie to troszkę, ale co tam. Jedziemy z tym koksem. Słuchajcie, nie będę już dzisiaj wspominał na temat jedzenia dla kur. Zostawmy to na inny dzień. Chociaż dzisiaj znalazł się seler w jedzonku. Ale temat, który chyba najbardziej wszystkich interesuje, to temat koguta Jacka. Licytacja dobiegła końca. Tak jak mówiłem, w piątek o godzinie 22 licytacja się zakończyła. No i teoretycznie Jacek został zlicytowany. I teoretycznie, słyszeliście ten dźwięk? Leciał jakiś duży ptak nad nami, ponieważ w taki sposób koguty ostrzegają kurki o potencjalnym zagrożeniu z powietrza. I jeśli zwróciliście uwagę, to one wszystkie naraz wydały właśnie ten charakterystyczny, ostrzegawczy dźwięk. Ale wracając do Jacka. Więc co, licytacja dobiegła końca. Jacek teoretycznie został sprzedany. Ja mówię teoretycznie, ponieważ jeszcze brakuje finalizacji całej transakcji. Także bardzo proszę zwycięzcę licytacji o kontakt ze mną. Ja już chyba dostałem jakiegoś maila w tej sprawie. Natomiast pozwoliłem sobie przygotować taką listę. Dziękuję wszystkim, którzy brali udział w licytacji. I tutaj zrobiłem taką listę. Mam nadzieję, że to będzie widać. I pokażę wszystkich, którzy brali udział w licytacji. Licytację rozpoczął Jan Kowalski kwotą 45 zł. Także bardzo dziękuję za rozpoczęcie licytacji. Kolejny był, przepraszam, nie wziąłem i nie założyłem okularów, a już bardziej nie da się powiększyć. Konrad Sowiński. Jeśli źle przeczytałem, to proszę o wybaczenie. Hubert Mojsa, Grzesiek Kwasek, Magdalena Loj, ponownie Grzesiek Kwasek, Tomasz Koczar, Wiejskie Zoo, Max P, pewnie Max Payne, Moja Kurka i licytację zakończył również Jan Kowalski, ten sam, który ją rozpoczął. Jak widzicie, 320 zł. Kolejna osoba z kanału Moja Kurka zaoferowała 165, Max P 96, Wiejskie Zoo 95 i tak dalej, i tak dalej. Będziemy ustalać, jak dopiąć całej transakcji, kiedy, co i jak. A teraz idę nakarmić moje kury, a was zapraszam do tego, abyście mi towarzyszyli w tej czynności. Halina siedzi, Halina wysiaduje. Słuchajcie, ona wychodzi tylko rano. Trzeba tu troszeczkę sprzątnąć w tym kurniczku. Ja tutaj mam ten kurnik zaizolowany w całości minus ten sufit, więc wczoraj zacząłem już izolować. Już jest położona izolacja, ale na to jeszcze przyjdzie OSB. Natomiast wracając do kwoki, jest tutaj trochę ciemno, więc ja przyświecę latarką z telefonu, tak żebyście ją mogli lepiej zobaczyć. Ona siedzi, ona wychodzi tylko rano, coś tam zje, a potem cały dzień już siedzi, także ja jej daję tak z ręki, żeby sobie podjadła. Jest to bardzo, bardzo dzielna kwoczka. Jedz, jedz, Halina, jedz. Jedz, bo ja jestem z ciebie bardzo zadowolony. Trzymamy kciuki za to, żeby Halina, no jak już usiadła na tych 5 jajkach, no to żeby coś tam z nich wysiedziała, żeby coś tam się jej wykluło. Ma bardzo duży instynkt kwoczenia, bardzo duży instynkt macierzyński. Także najprawdopodobniej oba inkubatory, które zbudowałem wiosną tego roku, najprawdopodobniej te inkubatory nie będą mi już potrzebne, no bo mam kwokę i całą robotę robi kwoka. Jednak przy inkubacji jaj w inkubatorze wymaga to od hodowcy więcej pracy, więcej zaangażowania. Trzeba te jajka obracać. No chyba że jest to automatyczny, w pełni automatyczne inkubatory same obracają jaja. Natomiast mój inkubator jaki jest, taki jest. Każdy widział, ponieważ pokazywałem go w niejednym filmiku. Smacznego. I najprawdopodobniej będę chciał sprzedać oba inkubatory, a przynajmniej jeden, ten duży. Tam jest bardzo dobry, bardzo dobry regulator temperatury, tak zwany termostat, w pełni regulowany. Co tam się zadziało? Starsze pokolenie bije młodszych, ale są głodne. A rano i tak o siódmej, kiedy otwierałem kurniki, miałem przygotowane dla nich jedzenie, pszenicę, ziemniaki, które zostały z wczoraj. Ziemniaki, nie ziemniaki, taką gotową karmę, którą dostają codziennie, ale mimo to zobaczcie, wszystko zjedzone. Wszystko zjedzone. Kurki żerowały wczoraj do późnego wieczora. Ja zacząłem już robić oświetlenie na wybiegach. Zobaczcie, ja pokażę wam przy okazji, jak już tu jestem. Tak to wygląda. To są takie listwy LED, które podwieszam tutaj. To samo będzie w pozostałych kurnikach. Jest godzina 15, a ciemno, jakby już był wieczór. Kury bardzo dużo piją. Na tym wybiegu idzie codziennie 1,5 litra wody. Pozostałe wybiegi piją trochę mniej. No ale jest też i tutaj zdecydowanie mniej kur, albo te kury są mniejsze. Także ja muszę pilnować również tego tematu, tak aby oprócz tego, żeby kury nie chodziły głodne, to żeby nie chodziły spragnione. No dobrze. Kurki nakarmione, napojone, licytacja zakończona. Tutaj jeszcze czeka mnie jakieś częściowe sprzątanie, ponieważ na tych wybiegach już ogarnąłem, a tutaj jak widzicie są jeszcze liście.
A co ty tam, Stasiu, robiłeś? Tutaj są jeszcze liście, więc będę chciał posprzątać te wybiegi. A w tym materiale pomału będę się z wami żegnał. Słuchajcie, jak zwykle pozdrawiam serdecznie wszystkich widzów z kraju, z zagranicy, z Ameryki i z Afryki, z Azji i może też pingwiny na Antarktydzie. Pozdrawiam widzów, którzy napisali do mnie ostatnio bardzo miłego maila. Widzów z Węgier. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. Mówił do was Kazik. Teraz idę dawać w gazik, a my co? Widzimy się w przyszłym tygodniu w kurniku Kazika.